Dzień dobry, witam Państwa, nazywam się Przemek Krupski. Spróbujemy zrobić dzisiaj babę wielkanocną. Tak naprawdę baba wielkanocna jest oczywiście w każdym polskim domu tradycyjnym deserem. Jest ich bardzo, bardzo dużo rodzajów. Są baby drożdżowe. My akurat zrobimy dzisiaj taką bardzo prostą babę z ajerkoniakiem. Należy najpierw roztopić masło i je troszeczkę przestudzić. Będzie potrzebnych 5 jajek, ajerkoniak, cukier, mąka, proszek do pieczenia i tyle w zasadzie. Najpierw wbijamy 5 jajek do miski i ubijamy całość razem z cukrem na puszystą pianę. To potrwa chwilę, pewnie z kilka minut. To jest efekt pożądany. Jajka są połączone z cukrem. Dodajemy teraz do tych jajek ajerkoniak. I w tym momencie tak naprawdę bierzemy mąkę z proszkiem do pieczenia, wsypujemy na sitko. Tak naprawdę trzeba przesiać mąkę przez sito, żeby była napowietrzona, żeby baba była puszysta i pyszna. I jednocześnie łączymy stopniowo mąkę i roztopione masło. Oczywiście w polskiej tradycji baby bywały różne, były też z 6 tuzinów jaj i po 1,5 metra miały wysokości, nie mam pojęcia, jak to osiągano i jak to smakowało przede wszystkim, ale myślę, że w naszych czasach zdecydowanie łatwiej jest przygotować tego typu babę w pół godziny. Nasze ciasto jest już gotowe. Następnym krokiem będzie przelanie go do blachy wysmarowanej masłem i posypanej bułką tartą. Foremkę musimy dokładnie obsypać bułką tartą, żeby baba się nie przykleiła. I teraz nasze ciasto przelewamy do foremki.
Muszę się Państwu przyznać, że ja uwielbiam desery, więc po prostu to jest naprawdę bardzo przyjemna część pracy świątecznej. Ciasto jest gotowe. Teraz wstawiamy je do piekarnika. Wkładamy naszą babę do nagrzanego do 180 stopni piekarnika na 45 minut. Po 45 minutach wyciągamy ciasto już gotowe. Teraz musimy mu dać 15 minut, żeby leciutko przestygło i za chwileczkę je wyjmiemy z formy. No dobra, teraz wielka chwila. No i mamy babę. Ona jest dosyć słodka, tam jest ajerkoniak, jest cukier, dlatego nie używam żadnych lukrów i tak dalej. Troszeczkę tylko posypuję cukrem pudrem. No i gotowe. Życzę wszystkim spokojnych i radosnych świąt.